I'm so lost in a world of black seas now. Lost in
Strony Dudi, witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj otworzymy nagrody za Ligę Weekendową, za Division Rivals oraz pokażę Wam swój nowy skład, bo sprzedałem ikonę. Także przejdźmy do nagród za Ligę Weekendową. Na razie zaliczam progres co do Ligi Weekendowej, bo był Silver 2, S1 i teraz jest G3, także miałem nadzieję, że i za tą rangę będą jakieś w miarę dobre trafy. 2 tygodnie temu był Sterling, tydzień temu był George Best, a teraz przekonajmy się. Otwieramy pierwszego player picka. No ten Ben Yedder by mnie, no do... <laughs> Jaka tragedia. Nie wiem, dobra, niech będzie tutaj włoski zawodnik. Niech się przyda. Może kiedyś. I kolejny player pick. Ej, no dropnie, znaczy będzie coś lepszego? Dobra, weźmy Francuza, no. <laughs> No, ale player picki. Najlepsze na świecie. Dobra, teraz przejdźmy do paczek. Przejdźmy do niej. I miejmy nadzieję, że coś fajnego w niej będzie. Coś, co nas usatysfakcjonuje. I nie ma walkoutu, ale będą ekrany. Niemcy, bramkarz. O Boże święty, to jest ten. Trap. Zobaczmy, czy w tej paczce jeszcze może coś fajnego będzie. No dobra, nic ciekawego nie ma, większość to duplikaty. Teraz przejdźmy do mega paczuszki, może chociaż w nich coś fajnego będzie. No na razie nie ma nic, ale będą znowu ekrany. I Hiszpania, czyli nic ciekawego, napastnik. Ło, BVB, a ten, no właśnie, Paco Alcacer. No dobra, no dupy nie urywają te paczuszki na razie. O, Borja Valero, przyda się, przyda się. Coś dalej będzie w tej paczuszce. Nie, nie ma nic ciekawego. Przejdźmy do ostatniej paczuszki za ligę weekendową, czyli do mega paczki. Może tutaj coś jeszcze będzie, jakiś mini walkoucik. Czy moje szczęście się wyczerpało już, ale znowu ekrany są. No i znowu Hiszpania, no jak Hiszpania to... No ja pierdolę. Morata? Morata, no. <laughs> Czyli nie zarobię nic. Ile tam? 1500 jest za Moratę, no to bez jaj, nie? O, i nawet Diego Costa. No to napad już mam zrobiony, nie? Dobra, teraz przejdźmy do nagród za Division Rivals. <clears throat> Miejmy nadzieję, że tutaj jedyneczka była. Znaczy została w sumie, bo ciężko było w nocy grać, bo ludzie dobrze, dobrze grali. Jest, jedyneczka została. Dobra. To trzy paczuszki. Miejmy nadzieję, że z nich coś będzie. A jak nie, no to szkoda. Zacznijmy od mega paczuszki, lecimy.
I na pewno będzie złoty. I nie ma walkoutu, ale chyba będzie Inform. Anglia. LS. O Boże święty. Grealish. No nic ciekawego. <laughs> Chociaż 10 tysięcy, no to chociaż coś, chociaż coś. No dobra, w tej paczce nie ma nic ciekawego. Przejdźmy do kolejnej paczki. Otwórzmy złotą paczkę rzadkich kart. Może tutaj, o, jeszcze dwie paczuszki zostały, także jeszcze może szczęścia dopiszę. I nie ma walkoutu, za szybko to szło i nawet nie ma ekranów, także tragedia. O, Rodriguez. <laughs> No nieźle. I przejdźmy do ostatniej paczuszki, będzie to złota paczka piłkarzy Prime. No tutaj wypadałoby, żeby był walkout. Chociaż jeden za tę nagrodę, ale no. I nie ma walkoutu, za szybko i nawet nie będzie ekranów, także dzisiaj bida. Ale i tak, że tak powiem, z tych 3 tygodni jestem szczęśliwy. Bo jeszcze dzisiaj są ważne mecze, także jeszcze może tam coś upoluję fajnego. O, De Rossi, Sergi Roberto. No nie ma nic ciekawego. Teraz przejdźmy do mojego składu. I oto mój skład. Cały wymieniłem. Został ewentualnie bodajże Dign, tylko że jest teraz w informie. No i to tyle, co zostało z mojego starego składu, jak George Best został sprzedany. No, wygląda to na papierze całkiem ok. Momentami średnio, ale jest ok. No nie mamy co narzekać. Mamy jeden z lepszych teamów na ten moment, jaki mogę mieć. No nic, przejdźmy do meczu. I mamy pierwszego rywala. O, widać, że robi misję. Widzę tutaj, tam musi mieć chyba dwie wygrane z tymi piłkarzami z Ligi Mistrzów. No, dobra, rozpoczynamy pierwsze spotkanie. I Firmino, jest! Mamy to 1-0. Czyżby rage quit? Jest, dobra. No nie! No nie! Jest, brawo. O Jezu, Umtiti. Co to był za błąd? No i bramka, bramka dla przeciwnika. No cisnął, cisnął, cisnął i strzelił, no. Rozpoczynamy drugą połowę. Oby była lepsza, oby była lepsza i byśmy strzelili brameczkę, chociaż jedną i nie stracili żadnej. No ten Mertens będzie... No nie! Setka, Jezu! Na szczęście broni Loris. Kurde, no robią mnie na ten trik, no tak mnie robią, że to jest szok. No nie, i to jest bramka, to jest bramka. Nie, słupek! Ale ratuje nas dzisiaj bramka. No ja pierdyle, bramka. 2-1 dla kolegi. Kolegi z Pogoni Szczecin. No słaby mój mecz, słaby mój mecz. Nic się nie dzieje w ofensywie.
I to się nie kręci tak jak powinno. O, i koniec, koniec meczu. Przegrywamy 2-1. No słaby mój mecz. No nie ma co dużo gadać. I mamy drugiego przeciwnika. O, widzę, kolega lubi robić SBC. Zrobił Potma AUB, Potma Pukkiego. Walcotta ma, Giggsa. No, wydaje się na papierze być dobrym składem. I ajajajajaj, bliziutko był Firmino strzelenia brameczki. Martial, no nie, no do pustej nie umie trafić. Dawaj! Kurde. Firmino. Mbappé i Mbappé jest 1-0. Pewna brameczka. Mamy to 1-0. I tracimy bramkę 1-1. Aubameyang. Firmino! I dobija i gol Mbappé. 2-1. 2-1 Mbappé. No gościu jest do rozjechania. Wydaje mi się, że na spokojnie powinienem go rozjechać jeszcze. I koniec pierwszej połowy. Wynik 2-1 dla mnie. I rozpoczynamy drugą połowę. No i 2-2. Ale to była bardzo dziwna akcja w ogóle. Taka z farta się wzięła trochę. No ale jest 2-2. O kurde, ale błąd. Ale błąd. I przeciwnik to wykorzysta. Nie wykorzystał jednak. Co tu się dzieje? I jak on mógł tego nie wykorzystać? Mbappé. O, faul. O, spróbujemy strzelić wolny. Jest! Mamy to! Jest piękna brameczka z wolnego. 1 0, 3-2. <laughs> Chciałem powiedzieć 1-0. I Mbappé, i Mbappé, i... O kurde. Jak on tego nie trafił? No i strzela bramkę na 3-3. W 90 minucie Ndombele, ten co ma 65 strzałów, nie? Ciekawe, ciekawe. No i koniec meczu, remisujemy 3-3. No szkoda, szkoda tego meczu, bo praktycznie cały mecz cisnąłem. No ale wynik mówi sam za siebie. Wynik idzie w świat. I to na tyle w tym odcineczku. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, zostawiajcie dzwoneczek pod filmikiem. No i czekajcie na następnych filmików. Na razie, elo!